Dzień dobry. Witam w dziewiętnastym odcinku o misji świętego Ottona na Pomorzu. Pamiętamy, że Wolinianie uzależnili swój chrzest od tego, że chrzest przyjmą Szczecinianie. W związku z czym łodziami Otton udał się do Szczecina. Nocą dotarł do grodu książęcego, do, do zamku, do, na zamek książęcy. I jak pisałem w dziesiątym odcinku, strategia Ottona polegała na tym, że starał się najpierw dogadać z, z tymi możnymi, z tymi, którzy przewodzili danej społeczności. Dlatego następnego dnia po przybyciu wysłał swoich zaufanych ludzi do przedstawicieli społeczności lokalnej, żeby porozmawiali o tym, żeby przyjąć chrzest i, i wprowadzić Szczecin do europejskich miast chrześcijańskich. Ale ci nie chcieli nawet rozmawiać. Mimo to Otton rozpoczął głoszenie Ewangelii. Wybrał na to dni targowe i w te dni targowe w uroczystych szatach z osiemnastoma kapłanami równie uroczyście ubranymi głosił ludziom dobrą nowinę. To był dobry pomysł, dlatego że ci, którzy przybywali z prowincji <clears throat> do Podgrodzia właśnie w to targowe dni, byli bardzo ciekawi, chętni i wykazali przychylność wobec tej nauki. Kronikarz napisał, tłoczyli się z ciekawością. Natomiast mieszkańcy Szczecina reagowali po swojemu, czyli kijami i kamieniami. Raz nawet został biskup zraniony, a jego pastorał uszkodzony. Pozostałe dni nietargowe Otton nie, nie próżnował. Wykupywał więźniów, karmił ich i przyodziewał, dawał im wolność. Zgłosili się do niego synowie Domasława, znanego, ważnego obywatela miasta, którzy wiedzieli, że ich ojciec był ochrzczony, tak jak to często się zdarzało, że jak ktoś gdzieś był zakładnikiem czy wyjeżdżał, to o to chrześcijaństwo się ocierał, ale jak wracał na swoje rodzinne, swoje rodzinne strony, to nic z tego nie zostawało. Ale chłopaki wiedzieli, tata był ochrzczony, tu głoszą nową naukę, byli ciekawi. Przyszli do biskupa, biskup ich katechizował, przejęli się tą nauką I postanowili przyjąć chrzest. Chronikarze zanotowali, że Otton był zdumiony dojrzałością ich wiary, że wyraźnie Duch Święty tu miał swój, swój udział, że otworzył ich na tą naukę, którą Otton głosił. Później również chrzest przyjęła żona Domasława, co sprawiło, że Domasław wpadł w wściekłość i próbował Ottona wygnać ze Szczecina. Dziwne, że ochrzczony tak zareagował na chrzest własnej małżonki. Wobec oporu pogan Otton zdecydował o podjęciu wysiłku modlitewnego o ich zbawienie, bo działanie po ludzku nie przyniosło efektu. Biskup i osiemnastu duchownych modlili się dzień i noc, odprawiając psalmy i modlitwy w intencji zbawienia mieszkańców Szczecina. Czy ich modlitwa okazała się skuteczna? O tym za tydzień.